Poczytajmipl.
Felicja, wdzięczna żabka. Na promieniście oświetlonych brzegach stawu, znajdującego się w samym sercu lasu Ech, gdzie woda była przejrzysta jak kryształ, a lilie unosiły się jak łodzie na łagodnym morzu, mieszkała żabka o imieniu Felicja. Jej skóra była intensywnie zielona, jak kolor nowych liści na wiosnę, a jej oczy błyszczały jak krople rosy zdobiące poranne kwiaty. Felicja była znana w całym lesie, nie tylko ze swojej niezrównanej zdolności do łapania owadów jednym ruchem języka, ale także ze swojego słonecznego usposobienia i ciepła, które wydobywało się z niej tak jak promienie słoneczne ze stawu. Spędzała dni skacząc z lilii na lilię, a jej serce było pełne radości. Inne istoty zamieszkujące staw często zbierały się wokół, gdy Felicja dzieliła się swoją mądrością. Doceniaj objęcia słońca, kumkała. Ciesz się chłodem wody i tańcz z ważkami. Jej słowa były tak samo integralną częścią stawu, jak trzciny kołyszące się na wietrze. Jednak nie wszyscy mieszkańcy stawu byli zadowoleni. Grupa młodych żabek, których nogi drżały z pragnienia przygody, stała się niespokojna. Marzyły o ziemiach poza brzegiem stawu, o rozległych lasach i szerokich łąkach. Felicja dostrzegła tę tęsknotę w ich oczach i obawiała się, że skoczą w dal, nie dostrzegając najpierw wspaniałego miejsca, które było ich domem. Zdecydowana pokazać im cudowności stawu, Felicja ogłosiła Dzień Doceniania Stawu. Zaprosiła młode żabki, by podążyły za nią w podróż wokół stawu, wyprawę, która otworzyłaby ich oczy na piękno, które pomijały. Kiedy słońce zaczęło skłaniać się ku zachodowi, malując niebo pociągnięciami pomarańczu i purpury, żabki jak co wieczór się zebrały. Dzieliły się historiami z dnia, a każda opowieść była świadectwem cudów stawu, który przecież zamieszkiwały od dawna. Młode żabki, których serca wcześniej były wypełnione myślami o przedwczesnym opuszczeniu rodzinnego stawu, teraz biły z miłości do domu, które odkryły na nowo. Odwiedziły zacienione zakamarki, gdzie sumy szeptały starożytne opowieści. Oglądały taniec nartników ślizgających się po wodzie jak po szklanej powierzchni. Słuchały symfonii świerszczy i chóru ptaków.
Z każdym nowym cudem oczy młodych żabek robiły się większe, a ich usposobienie pogodniejsze. Felicja przyglądała się, a serce jej pęczniało z dumy. Staw był nie tylko domem, był społecznością, mozaiką utkaną z opowieści każdej istoty. I gdy pierwsze gwiazdy pojawiły się na wieczornym niebie, Felicja wiedziała, że młode żabki nauczyły się dostrzegać piękno na własnym podwórku. Tej nocy wszystkie stworzenia stawu zapadały w sen, usypiane łagodną kołysanką wody i szeptami trzcin je otulających. Felicja spokojnie usiadła na swojej ulubionej lilii i zamknęła oczy. Delikatne buczenie nocnego życia było dla niej słodką pieśnią, doskonałym zakończeniem doskonałego dnia. W stawie, gdzie każdy dzień był lekcją wdzięczności, Felicja, wdzięczna żabka, była latarnią radości, oświetlającą wody płynące przez serce lasu. Koniec.